Cześć, witam Was na recenzji zestawu siedem pięć trzy dziewięć jeden Y-Wing Kapitana Rexa w wersji Microfighter. Zestaw został zamówiony ze Smyka za czterdzieści jeden złotych bez grosza i niestety przyszedł widać w jakim stanie, ale nic to nie szkodzi, bo najważniejsza jest figurka. No, możemy przejść do otwarcia pudełka i sprawdzenia zawartości. W środku znajdują się dwie torebeczki z klockami, instrukcja, antenki i kartonik. <clears throat> O, na zbyt dużą pelerynkę Kapitana Rexa. Instrukcja standardowo. Brzydko wygenerowane zdjęcie zestawu. Z tyłu robocik. No i co? Możemy przejść do składania zestawu. I tak właśnie prezentuje się nasz już złożony Y-Wing. Nie jest to żadna wybitna konstrukcja, ale nie jest też jakiś specjalnie brzydki, patrząc na to, że dostaliśmy figurkę Kapitana Rexa, którą mogliśmy wcześniej zdobyć tylko w Venatorze za ponad trzy tysiące złotych, to naprawdę w porządku, że wydali taki zestaw.
Ma bardzo ładnie nadrukowane rączki. Szkoda, że tej nie do końca widać. Ale najważniejsze, że jest. Tutaj jeszcze szybkie przebitki na to, jak wygląda zestaw i figurka. I chciałbym jeszcze wspomnieć, że są to dopiero moje początki z filmikami na YouTubie, dlatego miło by było, jakbyście zostawili komentarz, co mógłbym poprawić, co zrobić lepiej. I dziękuję za oglądanie. Do następnego.